Sura czterdziesta. Wierzący. W imię Boga miłosiernego, miłościwego. Ha, Mim. Objawienie tej księgi pochodzi od Boga, potężnego, mądrego, przebaczającego grzechy, przyjmującego skruchę, surowego w karaniu, pełnego hojności. Nie ma Boga jak tylko On. Do Niego prowadzi powracanie. Spierają się o znaki Boga tylko ci, którzy nie wierzą. Niech cię nie zwiedzie ich zmienność w tym kraju. Przed nimi odrzucił je lud Noego i różne grupy po nich. Każda społeczność spiskowała przeciwko swemu posłańcowi, chcąc go pochwycić. Oni spierali się, jak za pomocą fałszu zniszczyć prawdę. Pochwyciłem ich jednak i jakaż była moja kara. Tak spełniło się słowo Twego Pana wobec niewierzących. Oni z pewnością są mieszkańcami piekła. Ci, którzy niosą tron i ci, którzy są wokół niego, głoszą chwałę swego Pana, wierzą w niego i proszą o przebaczenie dla tych, którzy wierzą. Panie nasz, Ty obejmujesz wszystko swym miłosierdziem i wiedzą. Przebacz tym, którzy się nawrócili i podążają Twoją drogą. Ochroń ich przed karą ognia. Panie nasz, wprowadź ich do ogrodu w raju, który obiecałeś im i tym, którzy byli sprawiedliwi wśród ich ojców, żon oraz ich potomstwa. Tyś jest potężny, mądry. I uchroń ich od zła, a kogo uchronisz tego dnia od zła, tego obdarzysz swym miłosierdziem. To będzie zwycięstwo wielkie. Tym, którzy nie uwierzyli, ogłoszą: nienawiść Boga jest większa od waszej wzajemnej nienawiści, kiedy bowiem wzywano was do wiary, wy pozostaliście niewiernymi. Oni powiedzą: Panie nasz, Ty dwukrotnie nas uśmierciłeś i dwukrotnie przywróciłeś nas do życia. My wyznaliśmy swoje grzechy. Czy jest jakaś droga wyjścia? To dlatego, że kiedy wzywano Boga jedynego, wy nie wierzyliście. A kiedy dodawano mu współtowarzyszy, toście wierzyli. Rozstrzygnięcie wszakże należy do Boga, wyniosłego, wielkiego. On jest tym, który ukazuje wam swoje znaki i zsyła wam z nieba zaopatrzenie. Ale pamięta o tym jedynie ten, który zwraca się ku niemu. Wzywajcie więc Boga, szczerze wyznając Jego religię, nawet jeśli nienawidzą tego niewierni. On jest wyniosły stopniami, władca tronu, On zsyła ducha ze swego rozkazu. Na kogo zechce spośród swych sług, aby ostrzegał przed dniem spotkania.
Tego dnia, gdy oni się podniosą, nic o nich nie będzie przed Bogiem ukryte. Do kogo będzie należało królestwo tego dnia? Do Boga, jedynego, podporządkowującego. Tego dnia każda dusza otrzyma zapłatę za to, co zarobiła. Tego dnia nie będzie niesprawiedliwości. Zaprawdę, Bóg jest szybki w rozliczaniu. I ostrzegaj ich przed dniem, który się zbliża, gdy wylęknione serca podejdą do gardeł. Niesprawiedliwi nie będą mieli bliskiego przyjaciela ani orędownika, któremu by dano posłuch. On zna zdradliwość oczu i to, co ukrywają piersi. Bóg rozstrzyga zgodnie z prawdą, a ci, których oni wzywają zamiast Niego, nie rozstrzygają niczego. Zaprawdę Bóg jest słyszący, widzący. Czy oni nie chodzili po ziemi i nie widzieli, jaki był koniec tych, którzy byli przed nimi? Oni byli silniejsi od nich mocą i śladami pozostawionymi na ziemi. I pochwycił ich Bóg za grzechy i nie mieli przed Bogiem żadnego obrońcy. To dlatego, że przychodzili do nich posłańcy z jasnymi dowodami, a oni nie uwierzyli. I pochwycił ich Bóg. On jest silny, surowy w karaniu. Niegdyś posłaliśmy Mojżesza z naszymi znakami i władzą oczywistą do Faraona, Hamana i Karuna. Ale oni powiedzieli: czarownik, kłamca. A kiedy on przyniósł im prawdę od nas, oni powiedzieli: zabijcie synów tych, którzy uwierzyli razem z nim, a zostawcie przy życiu ich kobiety. Jednak knowanie niewiernych okazało się błędem. Faraon powiedział: pozwólcie mi zabić Mojżesza i niechaj wzywa swego Pana. Obawiam się, że on zmieni waszą religię albo wywoła na ziemi zgorszenie. Mojżesz powiedział: szukam schronienia u mego Pana i waszego Pana przed każdym wywyższającym się, który nie wierzy w dzień rozliczenia. I pewien wierzący z rodu Faraona, który ukrywał swoją wiarę, powiedział: czy zabijecie człowieka za to, że on mówi: moim Panem jest Bóg i przychodzi do was z jasnymi dowodami od waszego Pana? Jeśli on jest kłamcą, to jego kłamstwo obróci się przeciwko niemu. A jeśli jest prawdomówny, wtedy dosięgnie was coś z tego, przed czym was ostrzega. Zaprawdę Bóg nie prowadzi tego, kto jest występnym kłamcą.
O ludu mój, dzisiaj macie władzę i wy panujecie na ziemi. Ale któż nas obroni przed karą Boga, gdy ona do nas przyjdzie? Faraon powiedział: ja wskazuję wam jedynie to, co widzę i prowadzę was tylko na drogę prawości. Wówczas ten, który uwierzył, powiedział: o ludu mój, zaprawdę boję się dla was czegoś podobnego do dnia sprzymierzonych, podobnego do losu, jaki spotkał ludy Noego, Ad i Samud i tych, którzy przyszli po nich. Bóg nie pragnie niesprawiedliwości dla swoich sług. O ludu mój, zaprawdę boję się dla was dnia, gdy będziecie się wzajemnie nawoływać, dnia, gdy odwrócicie się, nie mając przed Bogiem żadnego obrońcy. Kogo bowiem Bóg sprowadzi z drogi, ten nie ma żadnego przewodnika. Już wcześniej przyszedł do was Józef z jasnymi dowodami. Ale wy nie przestaliście wątpić w to, z czym on przyszedł. A kiedy zginął, powiedzieliście, po nim Bóg nie wyśle już żadnego posłańca. Tak oto Bóg wprowadza w zbłądzenie tego, kto jest występny, wątpiący. Ci, którzy sprzeczają się o znaki Boga, nie mając ku temu żadnej władzy, wzbudzają nienawiść w Bogu oraz w tych, którzy wierzą. Tak Bóg nakłada pieczęć na serce każdego zadufanego w sobie ciemiężcy. I powiedział faraon: o Hamanie, zbuduj mi wieżę, być może wstąpię na drogi, na drogi niebios i może dojdę aż do Boga Mojżesza. Wszak myślę, że jest on kłamcą. Tak upiększone zostało faraonowi zło jego postępowania. I był sprowadzony z drogi, i cały podstęp faraona okazał się niczym. I powiedział ten, który uwierzył: o ludu mój, idźcie za mną, ja poprowadzę was na drogę prawości. O ludu mój, przecież życie tego świata jest tylko doczesnym używaniem, gdy życie ostateczne jest domem trwałym. Kto czyni zło, ten otrzyma tylko podobną odpłatę, a kto czyni dobro, wierzący mężczyzna lub wierząca kobieta, oni wejdą do raju i otrzymają zaopatrzenie bez rachunku. O ludu mój, dlaczego wzywam was do zbawienia, a wy wzywacie mnie do ognia? Wy wzywacie mnie, abym zaprzeczył Bogu i dodał mu za współtowarzyszy to, o czym nie mam żadnej wiedzy. Ja natomiast wzywam do potężnego, przebaczającego.
Bez wątpienia wzywacie mnie do tego, co nie ma głosu, ani na tym świecie, ani w ostatecznym. Nasz powrót zmierza do Boga, a ludzie występni będą towarzyszami ognia. Niebawem przypomnijcie sobie to, co wam mówię. Powierzam swoją sprawę Bogu. Zaprawdę Bóg najlepiej widzi swe sługi. Bóg uratował go przed złem, które oni wymyślili, a ród faraona dosięgła najgorsza kara. Ogień, na który będą wystawieni rankiem i wieczorem. A w dniu, gdy nadejdzie godzina, pogrążcie ród faraona w najstraszniejszej karze. A kiedy będą spierać się w ogniu, słabi powiedzą do tych, którzy się wywyższali. My postępowaliśmy za wami. Czy możecie wybawić nas od części ognia? I ci, którzy się wywyższali, powiedzą, my wszyscy w nim jesteśmy. Zaprawdę Bóg rozsądził między swymi sługami. I ci, którzy są w ogniu, będą mówić do strażników piekła. Poproście waszego Pana, aby złagodził nam karę choć na jeden dzień. Oni powiedzą, czyżby nie przychodzili do was posłańcy z jasnymi dowodami? Odpowiedzą, tak. Powiedzą im, módlcie się więc. Jednak modlitwa niewiernych jest tylko oszustwem. My pomożemy naszym posłańcom i tym, którzy uwierzyli w życiu tego świata. I w dniu, gdy powstaną świadkowie, w dniu, gdy niesprawiedliwym nie pomoże ich skrucha, a spadnie na nich przekleństwo i otrzymają siedzibę najgorszą. I daliśmy wcześniej Mojżeszowi przewodnictwo i daliśmy synom Izraela w dziedzictwo księgę, jako przewodnictwo i napomnienie dla ludzi rozumiejących. Bądźże więc cierpliwy, obietnica Boga jest prawdziwa. Proś o przebaczenie za twój grzech i głoś chwałę twego Pana wieczorem i rankiem. Ci, którzy sprzeczają się o znaki Boga bez żadnego uprawnienia, mają w piersiach tylko pragnienie wielkości i nie osiągną swego celu. Szukaj schronienia u Boga. On jest słyszący, widzący. Stworzenie niebios i ziemi jest bez wątpienia czymś znacznie większym niż stworzenie ludzi. Ale większość ludzi nie wie. Nie jest równy ślepy temu, który widzi. Ci, którzy wierzą i czynią dobro, nie są równi czyniącym zło. Jakże niewiele wy pamiętacie. Zaprawdę, godzina niewątpliwie nadejdzie. Jednak większość ludzi nie wierzy. I wasz Pan powiedział, wzywajcie mnie, a ja wam odpowiem. Ci wszakże, którzy są zbyt dumni, aby oddawać mi cześć, wejdą do piekła, poniżeni. Bóg jest tym, który dał wam noc, abyście podczas niej odpoczywali, i dzień, abyście jasno widzieli.
Zaprawdę Bóg jest pełen łaski dla ludzi, ale większość ludzi jest niewdzięczna. To jest Bóg, wasz Pan, Stwórca każdej rzeczy. Nie ma Boga oprócz Niego. Dlaczegoż więc tak się oszukujecie? Tak właśnie oszukiwani są ci, którzy odrzucają znaki Boga. Bóg jest tym, który uczynił dla was ziemię miejscem zamieszkania, a niebo sklepieniem. On ukształtował was, nadał wam piękną postać i obdarzył was dobrami. To jest Bóg, wasz Pan. Chwała Bogu, Panu światów. On jest żyjący. Nie ma Boga jak tylko On. Wzywajcie Go zatem, wyznając szczerze Jego religię. Błogosławiony niech będzie Bóg, Pan światów. Powiedz, zostało mi zakazane wzywanie tych, których wy wzywacie zamiast Boga, kiedy przyszły do mnie jasne dowody od mego Pana i nakazano mi poddać się Panu światów. On jest tym, który stworzył was z prochu, potem z kropli nasienia, potem z grudki krwi zakrzepłej, potem wyprowadził was niemowlęciem, abyście osiągnęli dojrzałość, a potem stali się starcami. Są wśród was tacy, którzy odejdą wcześniej, a wszystko po to, abyście doszli do określonego terminu. Być może wy zrozumiecie. On jest tym, który daje życie i sprowadza śmierć, a kiedy postanowi o czymś, to mówi temu jedynie bądź. I to się staje. Czyżbyś nie widział tych, którzy sprzeczają się o znaki Boga? Jakże oni są odwróceni. Ci, którzy odrzucają księgę i to, z czym wysłaliśmy naszych posłańców, dowiedzą się wkrótce, gdy z jarzmami na szyjach i w łańcuchach będą wleczeni do wrzącej wody, a potem wrzuceni w ogień. Wtedy powiedzą im, gdzie są ci, którym oddawaliście cześć zamiast Bogu? Oni powiedzą, oni nas zostawili, chociaż już dawniej wzywaliśmy coś, co było niczym. Tak oto Bóg sprowadza w zbłądzenie niewiernych. To dlatego, że cieszyliście się na ziemi bezprawnie i jedynie się zabawialiście. Wejdźcie do bramy piekła, gdzie zamieszkacie. Jakże zła to siedziba dla wywyższających się. Bądź zatem cierpliwy. Obietnica Boga jest prawdziwa. Czy pokażemy ci część tego, co im obiecaliśmy, czy też weźmiemy twą duszę? I tak do nas oni powrócą. Wysyłaliśmy posłańców przed tobą. O niektórych ci opowiadaliśmy, a o innych ci nie opowiadaliśmy.
Żaden posłaniec nie przyniósł znaku bez zezwolenia Boga. A kiedy przyjdzie rozkaz Boga, to wszystko zostanie rozstrzygnięte zgodnie z prawdą i poniosą stratę ci, którzy uważali to za kłamstwo. Bóg jest tym, który stworzył dla was zwierzęta, abyście na jednych jeździli, a innymi się odżywiali. I macie z nich jeszcze inne korzyści. Dzięki nim możecie osiągnąć to, czego potrzebują wasze serca. Na nich i na statkach jesteście przenoszeni. On pokazuje wam swoje znaki. Któremuż zatem ze znaków Boga zaprzeczycie? Czy oni nie chodzą po ziemi i nie widzą, jaki był koniec tych, którzy byli przed nimi? Oni byli liczniejsi od nich i silniejsi mocą oraz śladami pozostawionymi na ziemi. Jednak nie pomogło im to, co pozyskali. Kiedy przyszli do nich posłańcy z jasnymi dowodami, oni cieszyli się wiedzą, jaką posiadali, i ogarnęło ich to, z czego oni szydzili. A kiedy zobaczyli naszą karę, powiedzieli: wierzymy w Boga jedynego i nie wierzymy w tych, których dodawaliśmy Mu za współtowarzyszy. Nie pomogła im jednak ich wiara, gdy zobaczyli naszą karę. To jest droga Boga, którą ustanowił dla swoich sług, i stratę poniosą tam niewierni.